2 złote, 2011 rok, Czesław Miłosz. Stop Nordic Gold, średnica 27 mm, waga 8,15 g, nakład 800 tysięcy sztuk. Poeta, prozaik, eseista, tłumacz, autor kilkudziesięciu książek, tłumaczony na wiele języków, laureat Nagrody Nobla w 1980 i innych prestiżowych nagród literackich, doktor honoris causa uniwersytetów w USA i w Polsce, honorowy obywatel Litwy i miasta Krakowa. Urodził się 30 czerwca 1911 roku w Szetejniach, na Litwie. Debiutował jako poeta w Wilnie, mieście swojej szkolnej i uniwersyteckiej młodości, które opuścił w roku 1937, wyjeżdżając do Warszawy. W Warszawie spędził niemiecką okupację, po wojnie pracował na placówkach dyplomatycznych PRL, w USA i we Francji, do lutego 1951 roku, kiedy zwrócił się w Paryżu o azyl polityczny. Od roku 1960, po wyjeździe z Francji, przez 20 lat wykładał na Kalifornijskim Uniwersytecie w Berkeley jako profesor języków i literatur słowiańskich. Do 1989 roku publikował głównie w emigracyjnym Instytucie Literackim Paryskiej Kultury, a w Polsce poza cenzurą. Od roku 1993 mieszkał w Berkeley i w Krakowie. Zmarł 14 sierpnia 2004 roku w Krakowie i został pochowany w Krypcie Zasłużonych w klasztorze Paulinów na Skałce, obok Stanisława Wyspiańskiego, Jacka Malczewskiego, Karola Szymanowskiego i innych twórców z panteonu polskiej kultury. Współcześni mu poeci, tacy jak Józef Brodski oraz Seamus Heaney, twórczość Miłosza uznają za jedno z najbardziej znaczących zjawisk poetyckich minionego stulecia. Miłosz jako poeta i jako tłumacz, zadomowiony w tradycji poezji od dwudziestowiecznych poetów amerykańskich po Biblię, przekracza formy gatunkowe, sięga po różne rejestry mowy. Młody Miłosz zaczyna od pełnych niejasnych metafor wierszy wizyjno-symbolicznych, w których to, co sielankowe, sąsiaduje z tym, co apokaliptyczne, by jako stary mistrz skończyć na zapisanych niemal nagą prozą medytacjach filozoficznych i religijnych. Oprócz wierszy, piosenek mamy wiersze okolicznościowe i wiersze elegijne, traktaty teologiczne, jak napisany w okupowanej przez Niemców Warszawie cykl Świat poema naiwne, czy sześć wykładów wierszem z tomu Kroniki. Przewrotne pastisze, jak późny wiersz na cześć księdza Baki z tomu Wiersze ostatnie. Zwraca uwagę rozpiętość wizji przestrzennej w poezji miłoszowskiej, podobnie jak wielkość wizerunków poety i pełnionych ról literackich. Mamy krajobrazy Litwy i mazowieckiej równiny, Warszawę z gettem, doliny alpejskie, bretońskie wybrzeża, ulice współczesnych metropolii, skaliste pustynie i ogrody Kalifornii. Mamy Miłosza najczystszego liryka i Miłosza obywatela i moralistę, piszącego o pamięci ran swego wieku, katastrofistę, Ekstatycznego pesymistę i poetę piszącego hymny pochwalne na cześć urody ziemi, ironicznego racjonalistę i metafizyka, sekretnego zjadacza trucizn manichejskich. Czas biografii w jego poezji to czas tyle historyczny, ile mityczny. Jest człowiekiem XX wieku i współczesnym Orfeusza, kalwińskiego szlachcica, młodego Mickiewicza. Świecą mu gwiazdy, które niegdyś świeciły nad jaworem Laury i Filona. Prowadzą go głosy umarłych, doborem obrazów rządzi wyobraźnia tysiącletnia. Jako powieściopisarzowi rozgłos przyniosła mu powieść Zdobycie władzy o początkach władzy komunistycznej w Polsce, ale arcydziełem jest w dużym stopniu autobiograficzna Dolina Isy, rzekoma baśń z dzieciństwa, będąca zamaskowanym traktatem teologicznym, jak lubił o niej mówić Miłosz. Osobiste wątki powracają w twórczości eseistycznej, zarówno w Zniewolonym umyśle, książce należącej do klasyki literatury traktującej o pokusie totalitarnego myślenia, jak i w Rodzinnej Europie, eseju o przygodach kogoś z innej, gorszej Europy, czy w intelektualnej autobiografii Ziemia Ulro. Te i następne książki, jak choćby Świadectwo poezji, Szukanie ojczyzny czy Życie na wyspach, wprowadzają w tajniki indywidualnego i zbiorowego losu, w samo sedno spraw, które dotyczą dziś życia i literatury. Miłosz często występował przeciwko literaturze, jak pisał, nazbyt literackiej. Utrzymywał, że jedynym prawdziwym celem literatury i powodem pisania jest to, by czytelnik albo mógł bardziej cieszyć się życiem, albo łatwiej mógł znosić jego nieszczęścia.